Siema, na dzień dobry wypada powiedzieć, mimo niskiej temperatury w Ostródzie naprawdę jest gorąco, a to za sprawą Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy i biegaczy, o których porozmawiam z Weroniką Świeżewską, organizatorem wydarzenia WOŚP Run. Proszę powiedz mi, od której biegacie, jaki wasz cel?
Biegamy od szóstej rano, a celem jest zrobienie jak największej ilości okrążeń tu na stadionie miejskim. A, a takim nadrzędnym celem jest to, aby dwóch chłopaków przebiegło każdy z nich sto kilometrów, czyli jakieś dwieście pięćdziesiąt okrążeń.
Ale każdy może się do was dołączyć i tym samym wesprzeć WOŚP.
Oczywiście, jak najbardziej. Do tej pory przewinęło nam się już tak około dwudziestu biegaczy, którzy zrobili po dziesięć kilometrów, po pięćdziesiąt okrążeń, a także jak najbardziej zapraszamy w ogóle do takich inicjatyw.
A jak to działa? Za każde okrążenie złotówka?
Przyjęliśmy taki cel, że jedno okrążenie to jedna złotówka. Oczywiście przyjmiemy większe gratyfikacje, ale też tyle, ile każdy da ze swojego serca, bo wiadomo, to jest w celu charytatywnym dla Wielkiej Orkiestry.
Czy to jest inicjatywa własna, czy może podpatrzona, yy, idąc tropem innych miast? Yy, I czy pomysł jest trafiony? Czy będziecie to kultywować w przyszłych latach?
Nie patrzyliśmy na to, że są inne biegi w całej Polsce. Do tej pory skupialiśmy się na tym, aby robić coś tutaj lokalnie i właśnie w takich akcjach też charytatywnych. Jest to jak najbardziej własna inicjatywa, szczególnie te dystanse, które sobie obraliśmy, bo wiadomo, no, biegać każdy może, teraz jest moda też na bieganie, ale jak najbardziej chcieliśmy, żeby to było takie nasze tutaj lokalne i nasze własne.
Do której dzisiaj?
Podejrzewam, że do osiemnastej.
Jak to z nami, mieszkańcami Ostródy jest? Chętnie do puszek złotówki wrzucamy, czy może raczej na wasz widok uciekamy?
Znaczy, oczywiście, że chętnie wrzucają, tak nie ma problemu, my też oczywiście do niczego nie zmuszamy, bo to jest cel charytatywny, ale też y, są takie, jakby może powiem, przypadki, że jak ktoś już ma te serduszko, to już tak odstępuje od tego, no bo no, Po co drugi raz na przykład, czy coś tak ludzie u- uważają. Także
My, my jednak będziemy zachęcać do tego, żeby nadal podchodzić do Was i do tych puszek wrzucać pieniążki. A właśnie, a do której dzisiaj na ulicach Ostródy będziecie?
y, najpóźniej właśnie do siedemnastej krążymy właśnie po mieście i potem zgłaszamy się już na halę. I już wszyscy wolontariusze schodzą z miasta Ostróda.
Żeby nie przedłużać, ja takie w Ostródzie dwudziesty drugi finał Orkiestry Świątecznej Pomocy uważam za otwarty.
Pomóc można wrzucając pieniądze do puszek, biorąc udział w licytacjach, które odbywają się w hali Ostródzkiego Centrum Sportu i Rekreacji. Ale czy to są jedyne formy pomocy?
Również mamy licytację na Allegro. Te licytacje można znaleźć, znaleźć na naszej stronie internetowej w w w kropka wośp kropka ostróda online kropka p l. Pomóc również można, wpłacając jeden procent na rzecz Wielkiej Orkiestry. Wszystkie dane znajdują się na głównej stronie sztabu.
A powiedz mi taką ciekawostkę, jak wyglądają wasze relacje wewnętrzne? Czy wy macie kontakt z Jurkiem Owsiakiem?
Rozumiemy, że jest zajęty i jakoś bardzo, bardzo do tego nie dążymy, ale jeśli potrzebujemy, to taki kontakt jest. Na przykład przed finałem podpisywał nam różne gadżety wośpowe, a fundacja cały czas jest z nami w kontakcie i nas wspiera.
A teraz na tą chwilę, co w hali Ostródzkiego Centrum Sportu i Rekreacji się dzieje?
Jest chwila po godzinie dwunastej. Właśnie burmistrz rozpoczął nasz finał. Poprowadził także pierwszą licytację. To był zegar WOŚP, który sprzedał za sto złotych.
Co możemy wylicytować?
Wylicytować możemy różnego rodzaju karnety, gadżety wośpowe przede wszystkim, tak? Koszulki, poduszki, zegary, kalendarze i rzeczy przekazane przez mieszkańców. Tak naprawdę cała oferta i to, co jest na, te, na tych licytacjach, można znaleźć przy scenie.
To, co się dzieje teraz swoją drogą, ale to, co najważniejsze chyba dla młodzieży przede wszystkim, dopiero przed nami, tak jak wspominałeś, koncerty, o której się one zaczynają, no i kto na scenie wystąpi.
Koncerty zaczynają się tak naprawdę od godziny około trzynastej, tak? Startujemy powolutku, tak? Bo, bo jest i koncert Orkiestry Miejskiej, jest koncert D J-a Zbycho. I tak naprawdę takie te gwiazdy wieczoru możemy zobaczyć od godziny siedemnastej.
A tymi gwiazdami są?
Myślę, że tutaj Pink Roses i Trzeci Wymiar.
Także zapraszamy wszystkich już od godziny osiemnastej do hali Ostródzkiego Centrum Sportu i Rekreacji. Naprawdę warto, dużo się dzieje.
Myślę o nas, a dusza ma bredzi. Niczego nie można się od niej dowiedzieć. By dialog był pełny, trzeba dusz dwóch, a życia wacik nie daje nam tchu. Podobno ptaki upadły jak ludzie, a jednak bliżej są nieba. Siedzę na tyłku z rękami w kieszeniach, a duszy nie tego trzeba.